Moi drodzy przyjaciele, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Kochani, posłuchajcie, ja dałam ostatni film od siebie, nadal straszę, a wy się boicie. I to było w nocy, dałam ten film. A rano dostaję od znajomej taki przekaz, którym chcę się podzielić. To nie był jej przekaz, a przekaz y, wodza Indian, wódz Indian Hopi. I ja chcę wam przeczytać, a dlaczego, to wy zrozumiecie. Jak to jest wszystko synchronizowane i jak idzie ta sama informacja na różnych końcach świata. Posłuchajcie. Mocne przesłanie dla ludzkości. Wódz Indian Hopi Biały Orzeł skomentował obecną sytuację kilka dni temu. Ten moment, który obecnie przeżywa ludzkość, można postrzegać jako drzwi lub dziurę. Decyzja, czy wpaść do dziury, czy przejść przez drzwi, należy do ciebie. Jeśli będziecie konsumować informacje dwadzieścia cztery godziny na dobę z negatywną energią, ciągle zdenerwowani, z pesymizmem, wpadniecie w ten dół. Ale jeśli skorzystasz z okazji, aby spojrzeć na siebie, przemyśleć życie i śmierć, zadbać o siebie i innych, wtedy przejdziesz przez bramę, czyli magiczny portal. Zadbaj o swój dom, zadbaj o swoje ciało. Połącz się ze swoim duchowym domem. Kiedy dbasz o siebie, dbasz jednocześnie o wszystkich innych. Nie lekceważcie duchowego wymiaru tego kryzysu. Przyjmij perspektywę orła, który widzi wszystko z góry, z szerszym spojrzeniem. W tym kryzysie istnieje zapotrzebowanie społeczne, ale także duchowe. Te dwie rzeczy idą ze sobą w parze. Bez wymiaru społecznego popadamy w fanatyzm. Bez wymiaru duchowego popadamy w pesymizm i marność. Jesteście gotowi przejść przez ten kryzys. Weź swoją skrzynkę narzędziową i użyj wszystkich narzędzi, które masz do dyspozycji.
Nauczcie się odporności na przykładzie ludów indiańskich i afrykańskich. Byliśmy i nadal jesteśmy eksterminowani, ale nigdy nie przestaliśmy śpiewać, tańczyć, rozpalać ogniska i cieszyć się. Nie czuj się winny, że czuję się szczęśliwy w tych trudnych czasach. Smutek czy złość wcale nie pomagają. Opór jest oporem poprzez radość. Masz prawo do bycia silną i pozytywną osobą. A nie ma innego sposobu, aby to osiągnąć, jak tylko zachować piękną, radosną i jasną postawę. Nie ma to nic wspólnego z wyobcowaniem, nieznajomością świata. Jest to strategia oporu. Kiedy przechodzimy przez drzwi, mamy nowy światopogląd, ponieważ zmierzyliśmy się z naszymi lękami i trudnościami. To wszystko, co możesz teraz zrobić. Ukojenie w czasie burzy. Zachowaj spokój, módl się codziennie. Wyrób sobie nawyk spotykania się z sakrum każdego dnia. Pokaż odporność poprzez sztukę, radość, zaufanie i miłość. Wódz Indian Hopi Biały Orzeł. Opublikowano dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Moi kochani, czy to nie jest cudowne przesłanie? Czy to nie jest to samo, co też niosę do Was? Żyć w radości każdego dnia, każdej minuty. Nie ma znaczenia, co się dzieje na zewnątrz. Wszystko jest w środku. Radość jest w Was. Nikt nie przyjdzie was bawić, żeby uśmiechnął się. Nikt nie przyjdzie waszego życia ulepszyć, żeby czuli się sami ze sobą lepiej. Tylko wy możecie to zrobić. Boże, jakie to cudowne przesłanie. Świat jest tak piękny. Jest tak cudowne wszystko. I tak jak tu było powiedziane. To nie tak, że tych rzeczy, które się dzieją na tym świecie, my o nich nie znamy. Wiemy o tym, ale nie żyjemy tym. I to jest ogromna różnica. Ogromna. Wdzięczna tej pani, która przysłała mi to przesłanie i wdzięczna wam, że wy to posłuchacie, a ja miałam możliwość z wami tym się podzielić. Fantastyczne. Dziękuję wszystkim, kto mnie słucha. Dziękuję wszystkim, kto mnie wspiera. Dziękuję, kto jest ze mną.
Oj, bardzo dziękuję tym, wiecie kim? Oczywiście z żartem to mówię. Tym osobom, które z niecierpliwością czekają każdy mój film, każdy, żeby postawić paluszek na dół. Takich jest sześć osób. I oni, nawet ostatni film dałam i bardzo długo nie było paluszka na dół. Ja mówię, Boże, przestali obserwować mnie, a ktoś postawi paluszek na dół. No prawie doba minęła. <laughs> Jak postawili paluszek na dół, to jest takie fajne i zabawne. Jakikolwiek nie dałaby film, jakikolwiek nie był materiał przepełniony miłością od Ojca Absoluta czy od innych istot, ode mnie zawsze jest paluszek na dół. Jak to jest fajnie, że oni pilnują każdego mojego filmu. Ja wam szczególnie dziękuję, moi kochani. Dziękuję wszystkim. Jestem z wami, kocham was. Z wami była Irina.